Dzień dobry, witamy Państwa w kwadransie z KUL. To nasz cykl, cykliczne spotkania, w których prezentujemy nowości dydaktyczne, przede wszystkim dla przyszłych studentów Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. W poprzednim tygodniu rozpoczynaliśmy od italianistyki, później była sztuczna inteligencja, a dzisiaj będziemy rozmawiali o romanistyce. Stąd też wizyta w studiu pani doktor Pauliny Mazurkiewicz. Witam panią doktor z Katedry Językoznawstwa Romańskiego.
Dzień dobry.
I o tych propozycjach właśnie związanych z romanistyką dzisiaj rozmawiamy. Proszę powiedzieć właśnie, czego będzie można się nauczyć, wybierając romanistykę.
Tworząc ten nowy kierunek, chcieliśmy położyć nacisk przede wszystkim na komunikację, aby absolwenci, którzy kończą nasze studia licencjackie i magisterskie, mieli cały wachlarz możliwości komunikacyjnych, z których będą korzystać w pracy zawodowej. Więc romanistyka to są studia filologiczne, w których duży nacisk kładziemy na komunikację.
Jeśli chodzi o tę komunikację, w których kierunkach będzie się ona odbywała?
Więc program nasz opiera się między innymi na komunikacji, na takich zajęciach jak komunikacja w biznesie, komunikacja w mediach, w turystyce, hotelarstwie. Także rozwijamy zajęcia z argumentacji, tak żeby przygotować naszych studentów do tego, żeby swój potencjał, który mają, wszechstronnie wykorzystali.
Romanistyka to oczywiście język francuski, język hiszpański i także język włoski. Może rozpocznijmy od języka francuskiego. Czy to jest trudny język? Bo na pierwszy rzut ucha taki wniosek można, do takiego wniosku można dojść, prawda? Szczególnie jak ktoś nie jest osłuchany z tym językiem. Ale to jest tylko mit, czy rzeczywiście jest to dosyć trudny język?
Zależy, jak do tego podejdziemy. My jako Polacy, naród polski, władamy językiem, który jest jednym z najtrudniejszych na świecie i warto, żebyśmy mieli tego świadomość. I to daje nam niesamowity potencjał do nauki języków obcych. Jesteśmy narodem, który ma niesamowitą inteligencję do nauki języków obcych. To od tego trzeba zacząć, od takiego komplementu do wszystkich, którzy nas słuchają. A po drugie, Warto, żebyśmy wiedzieli, że 30% słownictwa, które występuje w języku angielskim, który większość z nas pewnie zna, pochodzi z języka francuskiego. Francuska wymowa nie jest tak trudna, jakby się wydawało, dlatego że jest to język oparty na samogłoskach, głównie na samogłoskach, a język polski na spółgłoskach i dlatego tak trudno się go nauczyć obcokrajowcom. Myślę, że my jako Polacy nie doceniamy naszego potencjału, bo jak wyjedziemy właśnie za granicę, do Francji, do Belgii, do innych krajów romańskich, to jesteśmy niesamowicie doceniani przez osoby, które władają tym językiem jako natywni.
Szybko się uczymy.
Szybko się uczymy i nasze studia stawiają na to, żeby ten potencjał komunikacyjny wydobyć w taki sposób, by metody, które stosujemy, były oparte głównie na komunikacji. Ja będę uczyła na przykład gramatyki w komunikacji.
Mhm. Jeśli chodzi o zastosowanie języka francuskiego w świecie, niewątpliwie jest to język dyplomacji, czyli warto o tym też pamiętać. Jak ktoś planuje jakiś dalszy rozwój, powiedzmy, w tej przestrzeni międzynarodowej, to warto język francuski znać jako jeden z głównych języków Unii Europejskiej, ale także w poszczególnych państwach, nie tylko we Francji się dogadujemy francuskim, bo jest to Kanada, prawda, Quebec chociażby, to jest Walonia, czyli cała połowa Belgii, znaczna część Afryki, czy niektóre państwa afrykańskie, Karaiby, czyli jak tak popatrzymy na mapę, to trochę się nam tego uzbiera, prawda?
Tak.
Mhm.
Zdecydowanie tak. 260 milionów ludzi na świecie włada językiem francuskim. Występuje on w 70 krajach jako język oficjalny, więc oferuje to niesamowite możliwości rozwoju, powiedziałabym, pracy również w środowisku międzynarodowym. Francuski jest rzeczywiście językiem dyplomacji, funkcjonuje jako język oficjalny takich instytucji jak Unia Europejska, NATO, ONZ, Czerwony Krzyż czy WHO, więc warto to też brać pod uwagę. Jest to język kultury, literatury, filozofii, więc oferuje to niesamowite możliwości zastosowania. I nie zapominajmy o tym, że Polska jako kraj jest bardzo otwarta również na język francuski, jeśli chodzi o biznes. Szeroko rozwijane są u nas firmy, właśnie w których funkcjonuje język francuski jako drugi po angielskim i warto to brać też pod uwagę. Romaniści są bardzo poszukiwani i dobrze opłacani na rynku pracy.
Mhm. Czyli tak, mamy język francuski, ale też mamy język hiszpański, przecież też ogromnie popularny w świecie.
Mhm. Zdecydowanie tak, więc nasze studia oferują naukę równoległą dwóch języków romańskich. Student wybiera, czy to będzie język hiszpański, czy to będzie język włoski. I nasze studia oferują również taki wszechstronny rozwój, dopasowany do potrzeb tego studenta, do tego, co on chce tak naprawdę w sobie rozwijać, ponieważ może skorzystać z możliwości dobierania sobie zajęć z innych naszych
Możliwości.
możliwości, czyli kierunków w naszym kolegium, z italianistyki może sobie dobierać, czy z hispanistyki, więc jest to szeroki wachlarz, który poszerzy jego kompetencje.
Czyli po prostu więcej możliwości, zdecydowanie więcej możliwości, kiedy mamy w swoim wachlarzu i umiejętności język francuski i język albo hiszpański, albo język włoski. O języku włoskim mówiliśmy w ubiegłym tygodniu, to może nie będziemy już tak się rozwijali nad samym językiem włoskim, ale oczywiście bardzo doceniamy język włoski i kompetencje są tutaj bardzo też potrzebne.
Tak.
Natomiast chciałbym teraz przejść do pytań, które już do nas trafiły, które właśnie chciałem do pani skierować od potencjalnie zainteresowanych. Czy by studiować ten kierunek, muszę znać język francuski? Czy dam sobie radę, jeśli nie znam języka? To jedno z tych pytań.
To jest bardzo dobre pytanie. Nasze studia oferują możliwości nauki języka francuskiego i tego drugiego języka romańskiego od samych podstaw. Więc nie należy się niczego obawiać. My dostosowujemy poziom grup do potrzeb naszych studentów. Jeśli oni są początkujący, to bardzo szybko wprowadzamy ich właśnie w komunikację. Oni doznają też takiej satysfakcji z tego, że nie znając języka zaczynają właśnie nim komunikować się. Warto też powiedzieć, że trafiają do nas osoby, które już uczyły się na jakimś etapie szkolnym języka francuskiego. One również są bardzo mile widziane, a także ci, którzy napisali maturę z języka francuskiego. Trafiają do nas obcokrajowcy. Mamy również studentów z dalekich krajów, jak na przykład Pablo, który przyjechał do nas aż z Meksyku i studiuje filologię romańską, więc jesteśmy bardzo otwarci na osoby z zagranicy i na cudzoziemców. Warto też dodać, że jesteśmy jedynym w zasadzie albo jednym z dwóch kierunków w Polsce, który oferuje wyjazdy zagraniczne obcokrajowcom.
No właśnie, bo tutaj te pytania, te odpowiedzi, które padają, to już też są w formie pytań tutaj przygotowane. Co mogę robić po studiach? Czy jedyną opcją jest bycie nauczycielem języka? Oczywiście tych możliwości jest znacznie więcej, bo już pani o tym powiedziała, ale nauczycielem oczywiście też można zostać.
Tak, zdecydowanie tak. To znaczy, ja bym powiedziała, że warto wykorzystać cały potencjał zajęciowy i praktyczny, który składamy w ręce naszych studentów, dlatego że ta specjalizacja nauczycielska bezpłatna oferuje niesamowite możliwości, jeśli chodzi o kompetencje miękkie, które może student wykorzystać nie tylko w pracy nauczyciela, ale również w biznesie.
Mhm. Czym ten kierunek różni się od wcześniejszej filologii romańskiej? No bo przecież znamy filologię romańską na KUL bardzo dobrze.
Mhm. Tak.
Mhm.
Tak jak powiedziałam wcześniej, stawiamy na praktykę, komunikację. Oczywiście jesteśmy osadzeni w metodologii badań naukowych opartych na takich trzech filarach, to jest literaturoznawstwo, językoznawstwo i cywilizacja. Natomiast jakby kształcimy naszych studentów bardzo wszechstronnie i oni wychodzą w świat z pełnym wachlarzem możliwości i każde z zajęć, które są realizowane na naszym kierunku, jest niezwykle cenne i może się okazać potrzebne.
Powiedzmy coś jeszcze o certyfikatach, które można tutaj zdobyć.
U nas można zdobyć certyfikat Paryskiej Izby Handlowej, certyfikat z języka francuskiego, ekonomii i finansów. Także myślę, że warto z tego skorzystać. Ja jako studentka również skorzystałam z tej możliwości.
Specjalistyczne słownictwo i to z pewnością się przydaje. No właśnie, jeśli chodzi o jeszcze wyjazdy za granicę, chciałbym, żebyśmy jeszcze to podkreślili. Pani też już częściowo na ten temat mówiła, a to kolejne z pytań, które do nas trafiło.
Tak, bardzo zachęcamy naszych studentów do wyjazdów zagranicznych. Studia językowe właśnie dają tą niesamowitą możliwość i KUL ma podpisanych wiele umów, to jest około 20 umów, jeśli chodzi o kraje, gdzie można studiować po francusku. I zachęcamy bardzo gorąco naszych studentów, ponieważ oni rozwijają się na tych studiach bardzo mocno i wracają umocnieni do nas.
Albo też potem podejmują kolejne studia, bo sami jesteśmy świadkami właśnie takich osób, które się rozwijają w różnych kierunkach, na przykład kończą, czy też kończyli filologię romańską, a później koncentrowali się na przykład na komunikacji społecznej i dziennikarstwie.
Tak,
Także to idzie w parze bardzo dobrze.
zdecydowanie. <laughs> Tak, zachęcamy też studentów z innych kierunków, na przykład z prawa, z psychologii. Mamy takich studentów, którzy podejmują też studia u nas jako drugi kierunek, bo warto podkreślić jeszcze taki fakt, że na rynku europejskim, na europejskim rynku pracy znajomość języków obcych jest podstawową kompetencją, która jest poszukiwana w każdej branży.
Mhm. No właśnie, i żebyśmy jeszcze mogli powiedzieć w dwóch, trzech słowach o tym, co można robić po właśnie zakończeniu tych studiów, gdzie trafią te osoby, które zakończą romanistykę.
Mogą trafić tam, gdzie marzą, można powiedzieć, dlatego że studia romanistyczne oferują szeroki wachlarz możliwości i mamy świadectwa naszych absolwentów, którzy pracują jako wysoko postawieni menedżerowie po studiach właśnie romanistycznych w dużych organizacjach międzynarodowych, rozwijają swoje kariery. Są to też osoby, które pracują w mediach, w dyplomacji, w Komisji Europejskiej. Także są to też tłumacze, nauczyciele, osoby, które pracują w różnego typu wydawnictwach. Naprawdę jest to szeroki wachlarz możliwości. Jeszcze raz pragnę to podkreślić, że najważniejsza jest komunikatywność w języku, kompetencje, które nas wyróżnią, czyli bardzo wysoki poziom i praca marzeń stoi przed nami otworem.
Dla osoby prowadzącej zajęcia, tak jak pani, to musi być satysfakcja, jak przychodzą osoby na początku, które powiedzmy nie posługują się językiem, a już po tych 3 latach widać na pewno bardzo duży postęp, nie wspominając o tym, co się dzieje po 5.
Zdecydowanie tak.
Mhm.
Jest to dla mnie zaszczyt, satysfakcja, wielkie szczęście, ponieważ ja jako studentka marzyłam o tym, żeby właśnie mój potencjał wykorzystywać w pracy na uczelni. Cieszę się, że to marzenie się spełniło i jestem bardzo szczęśliwa, ucząc tutaj moich studentów.
Bardzo pani dziękuję za te informacje. Oczywiście można po nie sięgać cały czas, odwiedzając nasze strony naszego uniwersytetu. Ja także zachęcam do odwiedzania strony kandydat.kul.pl. Tam wszystkie informacje dotyczące już tej strony formalnej, poszczególne daty, to wszystko tam się znajduje. Także zachęcamy Państwa do sięgania. Oczywiście ta nasza rozmowa będzie potem także do odtworzenia, także te osoby, które nie zdążyły, trochę się spóźniły, będą mogły jeszcze odnaleźć te podstawowe informacje, o których mówiliśmy na początku naszego spotkania. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Zachęcamy do studiowania romanistyki, a naszym gościem była dr Paulina Mazurkiewicz z Katedry Językoznawstwa Romańskiego. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.